Hej, cześć moi drodzy, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Zapraszam na kolejny odcinek związany z Diablo 3, tuż przed sezonem 20, gdzie omówimy sobie dzisiaj, którą klasą warto zacząć, którą klasą co można robić oraz do czego dana klasa będzie się nadawać. Bazujemy przede wszystkim na tym, jaki set dana klasa otrzyma po wykonaniu czterech rozdziałów postępów sezonowych, czyli jak otrzyma cały dar Haedriga, tak? Barbarzyńca otrzyma Zew Nieśmiertelnego Króla, Krzyżowiec otrzyma Poszukiwaczkę Światłości, Łowczyni Demonów Pomstę Natalii, Mnich Fortel Uliany, Nekromanta Awatar Tragula, Szaman Duch Arachyra, a Czarownica Wyra. No i teraz tak, moi kochani, bardzo dużo pytań jest, jaką klasą warto zacząć i tak dalej, i tak dalej. Dlatego sobie po kolei omówimy każdą klasę mniej więcej pod dany set, co on będzie w stanie robić w party, w solo, no i jak się będzie generalnie, moi drodzy, sprawować w przyszłym sezonie. No i dobra, zacznijmy od lewej strony, od mnicha. Mnich set Uliany. Jak dobrze wiecie, już wykrzyknik meta u mnie na czacie jest gotowa, metę sobie omówiliśmy. Mnich występuje w sezonie 20 bez zmian większych, rola supporta dalej, healer monk, na pusze, na najwyższe rifty, także to pozostaje bez zmian. Pod klucze Uliana całkiem fajnie będzie sobie dawać radę, jakieś pierwsze rifty na pewno będzie wymiatać, jak tam znajdziemy jeszcze jakieś łapki do niego, no to już w ogóle jest bajka. W każdym razie fajny start mnichem na pewno, Uliana jakoś sobie będzie dawać radę, ale to nie będzie jakiś tam mega, mega fenomen, tak? W późniejszym etapie gry na pewno tylko mnich pod fajna farma kluczy, ale docelowo to będzie healer monk na najwyższe rifty, bo raczej na paragon się nie załapie. Demon Hunter, moi drodzy, set Natalii. No nie jest to dobry start, na pewno, jeżeli chodzi o Demon Huntera. Demon Huntera brniemy od razu pod set esencji, żeby jakoś pod set, pod jakoś pod wielostrzał zrobić naszego Demon Huntera, żeby jakoś sobie dawał radę. Set Natalii nie jest jakoś mega mocny pod solo. Pod solo jak najbardziej. Fajnie będzie cisnął, no ale kto na początku robi solo? Także na początku liczy się jakoś tam przede wszystkim szybka farma, szybkie zbieranie itemów i tak dalej, i tak dalej. Dlatego też Demon Hunter pod set Natalii no niezbyt się do tego fajnie nadaje. Dlatego jeżeli chcecie zacząć Demon Hunterem, no to przede wszystkim szukacie setu esencji, no i jakoś tam te klucze będą fajnie iść. Gra teamowa nie istnieje u Demon Huntera, także Wybór to jakoś na pewno na start dobry nie jest. Krzyżowiec, set światłości, młotki. Ni to szybkie, ni to mocne. Także zaczynając krzyżowcem też musimy się przygotować na to, że musimy dropnąć cały set pod Furię Niebios, ewentualnie jakiś Akan. W każdym razie Furia Niebios docelowo, docelowy boss killer. Także w party teamowe czwóreczki na pewno sobie da radę. To nie wątpię. Klucze w miarę też fajnie będzie farmił, ale to demon szybkości nie będzie, także jeżeli chodzi o krzyżowca, też nie brałbym go jako pierwszą klasę postaci. No bo tak jak widzicie, ewentualny boss killer, nikt więcej, tak? Pod speedy też się nie będzie nadawał, chyba że pod jakieś gemapy. Klucze, no w miarę będzie farmił, ale to tak jak mówię, set pod Furię Niebios wskazany, must have. No i niestety to tyle. Jeżeli chodzi o Wizarda, byś miał bardzo, ale to bardzo dobry start. Set Wyra. Set Wyra daje mu to, że no od razu już ma bazę pod build na Archona. Dropniecie Chantodo, dropniecie tam parę itemków jeszcze legendarnych do Wiza i macie build. Macie build, którym jesteście w stanie mega szybko farmić, mega szybko fajnie robić bantisy. No ale niestety gra teamowa za bardzo nie jest dobra. Już mówię dlaczego. Set pod Hydrę, no powiem wam tak, for fun można pograć. Nie jest to demon DPS-u, no ale niestety, więc nie jest to demon DPS-u, także nie pogracie tym jakoś mega mocno. <clears throat> Set Archona, dalej set Wyra z Archonem dalej jest the best. No i tutaj otrzymujecie ten set na start, więc zacząć Wizardem jest to bardzo dobry wybór. Od razu farmicie klucze, od razu farmicie jakieś tam rifty z mnichem na przykład. Bierzecie jakiegoś mnicha do party i śmigacie już nawet, powiem, no około setek już lekko. Powiem tak, na samym starcie sezonu set 100, 100, 105, myślę, że tacy wizardzi są w stanie bez problemu biegać. No, także start na pewno dla Wizarda jest świetny. Natomiast jeżeli chodzi o barbarzyńcę, moi drodzy, set Nieśmiertelnego Króla. Barbarzyńca też będzie miał bardzo dobry start na początku sezonu, z racji tego, iż jest brany do party, na speedy, na pusze, dlatego też tylko uzbieramy, no mamy set IK na początek, on jest taki dość uniwersalny, dlatego pod każdą umiejętność jesteśmy w stanie coś tam robić. No ale docelowo grając IK szukamy młotka, karwaszy, młota sędziego, jakichś tam innych itemków, jakiegoś bezlitośnika i docelowo śmigamy pod młotek. Nie jest to jakoś mega szybki build, ale jesteśmy w stanie w miarę fajnie farmić. Kolejne itemy, tak? Kolejne przedmioty jesteśmy w stanie bardzo fajnie farmić. Docelowo pod barba supporta, no i potem jakieś frenzy czy coś. Także, czy renda, przede wszystkim set pustkowi farmimy i pod renda już jesteśmy naprawdę fajnie w stanie farmić. Arachyl natomiast u szamana Firebaty, no, ale Firebata mi się nie gra. Także szaman jest dość trudną postacią na start, moim skromnym zdaniem, bo docelowo musimy szukać setu pod duchową nawałnicę, czyli tego nowego setu. No niestety nie jest to szybki build na pewno, mega mocny też nie jest, mówię tutaj o Arachyrze, także najlepiej, jeżeli zaczynacie szamanem, to lepiej zaczynać z kimś, kto pomoże wam się wyfarmić jakieś podstawowe itemy, wyszukacie setu wyszukacie, moi kochani, setu pod duchową nawałnicę, no i biegacie. Także tak by to, moi drodzy, mniej więcej wyglądało. Natomiast jeżeli chodzi o Tragula, Nekromanta będzie królował w przyszłym sezonie. Bardzo, ale to bardzo będzie sobie fajnie dawał radę. Natomiast nie pod Tragula. Grając Nekromantą od razu szukamy legend pod buildy na magów, pod buildy na jakąś nowę, pod lance. Generalnie wszystkie te buildy Nekromanty są wykrzyknik meta rozpisane, ale generalnie szukamy legend. No Nekromanta nie ma na chwilę obecną jakiegoś mega mocnego setu. Wszystkie buildy są oparte na dziedzictwie koszmarów, czyli dziedzictwie snów, przepraszam, czyli pod same legendy gramy na Nekromancie. No i tak to by obecnie wyglądało, że grając Nekromantą jest to dość trudny start, ale na pewno bardzo szybki. Zbieracie legendy, nawet zbieracie legendy, nawet set ratmy, nawet powiem szczerze, w miarę sobie będzie dawał radę na początek, ale generalnie legendy, legendy, legendy i build pod magów i śmigacie ratmy, bo przyszły sezon no to są przede wszystkim ratmy. Klucze takim nekromantom jest dość ciężko farmić, a chyba że jakiś buildzik właśnie pod nowe. Są wszystkie buildy pod T16 też rozpisane, także polecam zerknąć. Co jeszcze chciałem powiedzieć? No i tyle, jeżeli chodzi o nekromantę. Bardzo, dość trudny start, ale bardzo efektywny. Jak zbierzecie builda pod magów na legendy, no to śmigacie z barbem i paragon wam leci bardzo, bardzo szybko. No i oczywiście Trash Killer w przyszłym sezonie nekromanta pod trującą nowę. Także tak, szaman też jest oczywiście potencjalnym trash killerem na przyszły sezon, no ale nie będzie to na pewno push, będą to co najwyżej gemapy, także też można będzie fajnie grać teamowo szamanem, no ale to nie będzie na pewno, nie będą na pewno najwyższe rifty. No i w sumie tyle, moi drodzy. Bardzo wam dziękuję za obejrzenie tego no, w miarę krótkiego poradnika. Omówiłem wam każdą klasę, jeżeli macie jakiekolwiek pytania odnośnie danej klasy, piszcie w komentarzu. Dzisiaj o godzinie 15:30 startuje mój stream z rozpoczęcia sezonu z Diablo 3, o godzinie 17 sezon Diablo 3 startuje. Także będziemy się na pewno bardzo fajnie bawić. Wszystkie informacje co do dzisiejszego live'a znajdziecie na Facebooku. Ja wam z tego miejsca bardzo dziękuję za oglądanie. Jeżeli macie jakieś pytanka, to śmiało pod filmem i widzimy się na streamie. Dzięki za obejrzenie, rzućcie łapeczką w górę, jeżeli wam się podobało, subskrybujcie kanał i komentujcie. Dzięki piękne, trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.